Hej, witajcie, dzisiaj jesteśmy znowu na moim kanale i mam dzisiaj specjalnego gościa, czyli to jest moja świnka morska. Wiecie, dlaczego jestem tak wystrojona? Mam dzisiaj komunię. A to jest moja Trusia. Idź tam, idź tam. Mam jeszcze jedną świnkę, ale ona jest już dziwna. No idź, no idź. Ale nie gryź tego. Ona tam gryzie wszystko. No co ty tam chcesz? Nie idziemy tam. Au. Przyjechał mój brat i tato. I tam coś robią, będę musiała zaraz otworzyć drzwi. Dobra, ja... Mój brat przyjechał i na komunię biorą. A co ty tu robisz? Nie możesz tam być. Tam jest zakazane dla ciebie miejsce. Oh my god. Do śmietnika. Tu mam jakąś puszkę. Czy? Oh my god. Co ty robisz, Trusia? Chodź, do kamery pójdziesz. Będziesz patrzyła się na kamerę. Patrz na kamerę. To jest twoja kamera. Możesz się podpisać. Ja tu posprzątam. Później wrzucę, bo już po chwilach posprzątałam. Tu teraz Trusia może iść tam, idź. Za kadr wolisz? Masz, masz, chodź tu. Ona poszła sobie tam za kadr. Ale jak się siusiasz, nie możesz. Muszę cię mieć na oko. Muszę cię mieć na oko. Może pokażę cię w kamerze. No. Ale co tam? Na mojej mamy telefonie znajdę mój kanał. A, to nie tu. To jest taki mój odcinek z moją koleżanką.
No i teraz nie mogę usnąć.
Żebyście lajkowali.
Dobra, będę wam trzymała. Ciekawe, ile to osób będzie oglądać.
Dobra. Ja też mogę challenge robić.
Ja jeszcze wam pokażę.
Marcel, wymyślaj nam zadanie.
C, B, I, S, N, E. Filmiki. Śmieszne koty? Nie. Filmy. Śmieszne filmiki. O. Sobie teraz oglądam. Jak będziecie widzieli, że śmieję się, to znaczy, że coś zabawnego było. Chcę wam pokazać tak, żeby było. No tak o. Zaraz wrócę. Po chwili później się stało coś takiego strasznego.
No.
Trusia, patrzcie, czy to mądre? Mądre? Mądre?
Do fat kid.
Oh my god!
Hello, ladies.
Oh my gosh.
I'm right there.
Jeszcze chciałam porozmawiać o spinnerach. Chyba wszyscy mają spinnery. Ale wiecie, co się stało? W Stanach Zjednoczonych spinnery były zabronione. Wiecie dlaczego? Trusia, lubisz spinnera, prawda? Patrzcie, lubi spinnera. Możecie zobaczyć. Zepsuł mi się dlatego, bo mam z Chin, bardzo chińskiego.
Mi się podobają. Wziąłem jak najładniejszy mi się podoba. Patrzcie, Trusia, co to jest, prawda? Co to jest? Kręci się i ziu. Co to jest, prawda? Na tym będziemy dzisiaj kończyli. Ale w następnym odcinku będzie wyzwanie na 100%. Jeszcze nagram wam na YouTube, jak będę w sali na mojej komunii. I nagram po komunii, jak dostanę wszystkie prezenty. I będę się cieszyła. To pa!